Trzecie zwycięstwo z rzędu, no chyba jest ta forma zwyżkowa przed playoffami.
No fajnie, że te mecze nam się udaje wygrywać ostatnio. Dobry jest sygnał przed playoffem.
Jak podsumujesz dzisiejsze spotkanie wygrane z Podhalem?
Mecz był ciekawy, szybki. I dobrze, że to my byliśmy lepsi o te dwie bramki.
No właśnie, a co zadecydowało? Dobra gra w ofensywie?
Myślę, że było dużo dobrych rzeczy, które dzisiaj robiliśmy na lodzie i byliśmy skuteczni, dobrze graliśmy w obronie. Zagraliśmy z dużym zaangażowaniem.
Ta druga tercja chyba trochę przespana, bo prowadzicie 2-0, potem to Podhale wyszło na prowadzenie 3-2 i chyba nieco musieliście się wziąć do roboty.
Tak, tam chyba z przewag dwie bramki wpadły. No trochę, no niestety nie udało nam się obronić osłabień, no ale końcowy wynik jest na naszą korzyść, więc to cieszy.
Czyli wnioski na dzisiaj to poprawić chociażby grę w destrukcji w osłabieniach.
Tak, tak.
Super.